Masz problemy ze wstawaniem rano, ciągle czujesz się przemęczony, gdzieś ciągle energia ci ucieka, nie masz sił do życia. Wiem, o co chodzi, sam miałem ten problem. W tym nagraniu ci pokażę sześć nietypowych sposobów, jak sobie poradzić z brakiem energii, z brakiem siły, żeby wreszcie żyć tak, jak chcesz żyć. Więc zapraszam do oglądania. Pierwsza i najważniejsza rzecz, która może cię zszokować, bo dla mnie to też było bardzo trudne. Sam przechodziłem przez ten proces. Już jestem około dwóch miesięcy bez jednego z największych narkotyków, który prawdopodobnie pijesz na co dzień. I jest to kofeina, kawa w jakiejkolwiek postaci. Nieważne, czy naturalna, czy nienaturalna. Kofeina jest ok, jeżeli nie jest w nadmiarze. Wiele ludzi, ja też właśnie miałem z tym problem, pije za dużo kofeiny. I na przykład wstajemy rano, pierwsze co jest kawa, później w południe jest kawa i wieczorem jest kawa. I są trzy, cztery, pięć kaw dziennie. Do tego jeżeli trenujesz, dochodzą jeszcze przedtreningówki i robi się nagle masakra. Dlaczego nadmiar kofeiny jest zły? Ponieważ każda kofeina, którą wypijesz, wrzuca twój organizm w stan e, wyrzutu kortyzolu i stan aktywności nadnerczy i twoje, całego twojego ciała. Czyli jest to stres dla twojego organizmu. Więc wyobraź sobie, że w danych czasach, jak mamy i tak dużo stresu, jeszcze dorzucasz sobie każdą kawą kolejny stres i twój organizm jest przez to przemęczony. Kofeina tak naprawdę nie dodaje ci siły, ona przesuwa opóźnienie na później. Czyli rano, jak wstajesz rano zmęczony i pijesz kofeinę, to później jesteś zmęczony, więc musi być, być kolejna kawa i kolejna kawa. Więc pierwszą i najważniejszą wskazówką jest zrobić sobie detoks od kofeiny, od stymulantów, bo to też mogą być stymulanty w przetreningówkach i tak dalej. I co jest najważniejsze, robimy to bardzo stopniowo, czyli powolutku. Jeżeli pijesz na przykład teraz cztery kawy dziennie albo nie wiem, sześć kaw dziennie, to zaczynasz od pięciu i przez dwa dni na przykład pijesz pięć. Znowu przez kolejne dwa dni pijesz cztery i tak zmniejszasz dawkę. Ten proces musi zachodzić powoli, żeby cię nie bolała głowa, żeby nie było problemów takich większych. Wiem, co mówię, bo sam przez to przechodziłem i nie zawsze mi wychodziło, a teraz już jestem po takim dłuższym detoksie i jest ok. I dzięki temu, że właśnie sztucznie się nie napędzasz przez kawę, przez przetreningówki, przez kofeinę, twój organizm będzie mógł naturalnie czerpać energię. Druga wskazówka, zapewne wszyscy już ją znają i wiedzą, przebywaj jak najwięcej na słońcu, między innymi, żeby uzupełnić witaminę D trzy.
E, niestety, co jest trudne? Po pierwsze, witamina D trzy jest wytwarzana tylko w niektórych godzinach, kiedy słońce jest w horyzoncie, tak? Nad nami. E, no więc nie, nie zawsze ta witamina D trzy jest wytwarzana. Po drugie, nie chodź w okularach. Okulary mogą, o dziwo, bardzo dziwne, zablokować wytwarzanie witaminy D trzy. Jeżeli siatkówka nie widzi tego słońca i jest blo-, blokowany jest filtr. Czyli opalaj się, e, opalaj się bez okularów, czyli nasłoneczniaj się, bo to nawet nie musi być po prostu opalanie, tylko nasłonecznianie się. I tu jest taka mała wada tego wszystkiego. I tak możesz nie uzupełnić swojej witaminy D trzy. Są statystyki, które pokazują, że nawet ludzie, którzy żyją w rejonach cały czas nasłonecznionych, tak, Afryka, e, i tak mają te niedobory. Więc niestety tutaj będzie konieczna suplementacja, ale o suplementacji porozmawiamy sobie później. Trzecia rzecz, i wydaje mi się, że najbardziej dziwna i nietypowa, bo do końca nie wyjaśnię Ci, jak działa, ale działa, bo sam sprawdzam ją na sobie, to jest uziemianie się, czyli dotykanie swoimi stopami albo rękami ziemi, e, drzewa. Działa to na zasadzie e, pola magnetycznego, które pole, ziemia ma swoje pole. I jeżeli my cały czas e, chodzimy w butach, e, a tak większość osób chodzi, i w żaden sposób nie dotykamy ziemi, nie mamy kontaktu z naturą, to są zaburzone pewne procesy. E, więc e, najlepsza wskazówka, którą mogę Ci dać, to po prostu się uziemiać. I dlatego jestem teraz, nagrywam to tu w takim miejscu, gdzie jestem cały czas uziemiony. Cały czas dotykam, e, e, dotykam stopami, całym ciałem. Nawet można się uziemiać w wodzie, w słonej wodzie, w morzu. To też jest uziemienie, to też jest super sprawa. Kolejna bardzo ważna wskazówka: wysypiaj się i śpij odpowiednio. Czyli twój organizm musi być przygotowany do snu. E, najważniejsze rzeczy to zainstaluj sobie filtr na e, telefon, na komputer, żeby ucinał ci światło niebieskie, które pobudza twój organizm. E, są takie specjalne programy, mogę, może tam napisać ci w, w opisie. I wtedy twój, jeżeli pracujesz dużo przy komputerze, wieczorem już twój organizm jest wyciszony i lepiej możesz nas, zasnąć. Po drugie, e, śpij w całkowitej ciemności, albo dawaj sobie opaskę na oczy, żeby było totalnie ciemno. Jeżeli jest minimalnie jasno, już będziesz gorzej zregenerowany, a ta regeneracja, ten twój sen wpłynie na twoją aktywność w ciągu dnia i na twoje siły w ciągu dnia. Czyli specjalna opaska, ten filtr, no i po prostu odpowiednia ilość snu. No to jest oczywiste, jeżeli będziesz spał cztery godziny, pięć godzin, to się nie zregenerujesz, rano nie będziesz wyspany i będzie kolejna kawa i tak dalej. Więc tutaj nie trzeba chyba dalej o tym mówić. Kolejny temat, Dieta, czyli to, co wkładasz do swoich ust, to, co spożywasz. Najważniejszymi według mnie rzeczami, bo w tej dieta jest bardzo obszernym tematem, więc nie chcę tutaj mówić przez, przez pół godziny, to jest wyeliminowanie produktów, które po prostu ci szkodzą, na które masz nietolerancję, e, które powodują jakieś niestrawności, może, może masz alergię, czyli przede wszystkim wy, wyeliminuj te produkty. I takie najbardziej ogólne zasady e, to eliminacja glutenu, eliminacja nabiału, rzeczy, które mają tak laktozę czy białka mleka, ale to jest dość ogólne i nie u każdego będzie to konieczne. I ostatni podpunkt. Wydaje mi się, że jeden z najważniejszych, mówię go na końcu, bo najpierw powiedziałem o tych rzeczach, które możesz od razu wprowadzić, proste są i tak dalej. To też jest proste, ale już nie tak bardzo intuicyjne. Mówię tutaj o suplementacji. Wiele osób dziś odrzuca tą suplementację, no bo przecież wszystko dostarczamy z pożywienia. No i niestety po to jest ta suplementacja, żeby dostarczyć to, czego nie możemy dostarczyć z pożywienia. I ja sobie tutaj zabrałem swoje suplementy, które teraz używam. Właśnie jestem w takim detoksie energetycznym. Te suplementy wzmacniają mój organizm, moje nadnercza, regenerację. U Ciebie może być troszkę inaczej, ale powiem Ci, jak to u mnie wygląda. Pierwsza rzecz i podstawowa, właśnie omega trzy kwasy, których nie ma szans w dużej ilości dostarczyć z pożywienia, albo jest to bardzo trudne. No w moim przypadku, w stylu, w jakim ja się odżywiam, nie ma szans. One z, zmniejszają stany zapalne, działają bardzo dobrze na mózg, na regenerację hipokampu. I co pokazują źródła? Ja Ci podam też źródła tutaj w notatkach, bo to nie jest moja wiedza, że to sobie gdzieś wymyśliłem. Można sobie robić takie ładowania kwasami omega trzy, one trwają około sześć tygodni do ośmiu, bo wtedy hipokamp się dobrze regeneruje. Twój mózg po prostu, część mózgu się potrafi zregenerować i bierzemy bardzo duże dawki omega trzy. Te dawki są, ja tu sobie przeliczałem z Optimuma, bo tu chodzi głównie o te E P A i D H A, żeby brać. Przeliczałem sobie, ja biorę teraz około piętnaście kapsułek do dwudziestu dziennie. A zalecana dawka jest jedna kapsułka, dwie dziennie. Więc tego jest bardzo dużo. Taki okres ładowania się robi przez dwa miesiące, a później się zmniejsza tą dawkę. Też Ci to może w notatkach napiszę dokładnie, ile żeby było tych kwasów E P A i D H A. Kolejną rzeczą są witaminy, których mamy niedobory. Ja tutaj mam witaminę E i, i B kompleks. Akurat pokazuję Ci te suplementy, możesz sobie zobaczyć, dam Ci w link, bo one mają odpowiednią mieszankę. Witamina E występuje często w tanich suplementach w szkodliwej wersji, a ważne są też mieszanki tej witaminy E, różne formy. I tutaj mamy wszystkie formy, które są potrzebne. Z witaminą B też jest podobnie, musi być odpowiednia forma. Nie wchodząc w szczegóły, według mnie no to jest jeden z najlepszych suplementów, który ma odpowiednie mieszanki e, i formy witaminy B.
Witamina D trzy i K, e, tak jak mówiłem, ciężko jest dostarczyć ze słońca, więc jeżeli, tym bardziej, jeżeli nie mamy słońca, jest zima, konieczna suplementacja. Zrób sobie najlepiej badanie poziomu D trzy, metabolit dwadzieścia pięć O H we krwi i jeżeli masz od, norma taka zalecana lekarska jest po, od trzydziestu w górę, według mnie to jest bardzo nisko, powinno być przynajmniej pięćdziesiąt sześćdziesiąt, więc jeżeli tak nie masz, to możesz bardzo duże dawki, przynajmniej dziesięć tysięcy jednostek, e, i duże, dużo K dwa, to jest konieczne, nie zapominaj o K dwa, około minimum sto, średnio dwieście trzysta, e, tutaj, żeby brać sobie. E, I jeszcze jedna rzecz, e, adaptogeny różnej formy. My tutaj mamy, ja zabrałem, wybrałem B C A, ponieważ po pierwsze ma dobry smak, w czasie treningu to piję. E, I on tutaj ma dwie bardzo ważne rzeczy, czyli Wellmune i Rhodiola. Rhodiola jest bardzo fajnym adaptogenem, który przygotowuje właśnie twój organizm, żeby nie był zestresowany. Do takich adaptogenów też jest ashwagandha, e, najlepsza, może ci tam w linku, ja akurat na tym się skupiłem. I te adaptogeny możesz brać, one pomogą twojemu organizmowi, żeby nie był w stresie, żeby się lepiej regenerował. Jak widzisz, dużo jest tych rzeczy. Sen, suplementacja, dieta, jest tego bardzo dużo, ale według mnie jest to konieczne. Wprowadź te rzeczy, które chcesz. To są moje rzeczy, które ja teraz wprowadziłem i testuję na sobie, przetestowałem, mam coraz więcej energii. Jak pamiętam, jeszcze niedawno wstawałem rano i e, tak byłem zmęczony. Teraz już wstaję w miarę naturalnie. Chce mi się żyć bez pobudzaczy, bez suplementów, bez dodatkowego kopa. Mam energię w ciągu dnia. Tutaj jeszcze nie wspomniałem na przykład o drzemkach, które możesz robić w ciągu dnia, żeby fajnie e, się zregenerować. Czyli nie bój się drzemki, że e, zrobisz sobie taką drzemkę. Nie bój się długo spać, nie bój się lenić. Dużo jest takich rzeczy. Jestem w tym miejscu dlaczego? Ponieważ według mnie te wszystkie rzeczy można właśnie wprowadzić gdzieś na wakacjach, na takim wyjeździe, gdzie się uziemiamy cały czas. Czyli jesteśmy właśnie e, z wodą, jesteśmy na, chodzimy po piasku, mamy słońce, mamy dużo witaminy e, i nie zatruwamy swojego organizmu, czyli dobrze jemy, bo jeżeli będziemy na takich wakacjach pili alkohol i cały czas nie wiadomo co jedli, to będziemy go zatruwali. Więc polecam Ci przetestować sobie niektóre z tych rzeczy, te, które Ci podejdą. Sen, e, może suplementację odpowiednią spróbuj, daj mi znać, czy podziałało. Ja Ci gwarantuję, że prędzej czy później to zadziała. Tylko jeżeli Twój organizm jest mocno zmęczony, masz na przykład mocno przemęczone nadnercza, tak, to jest popularny teraz syndrom przemęczonych nadnerczy, no to yy, niestety no, czasem ta regeneracja nie będzie trwała tydzień, ani dwa. To może trwać miesiąc, dwa miesiące, to może trwać pół roku, tak żeby w pełni się zregenerować. Więc nie zniechęcaj się, zacznij działać, jak masz jakieś pytania, pytaj i powodzenia. Ja sam przez to przechodziłem, więc wiem, co, yy, co możesz czuć, jeżeli nie masz sił, nie masz energii, to jest beznadziejne, yy, więc naprawdę spróbuj, bo warto naturalnie funkcjonować i dobrze się czuć przez cały dzień i mieć energię przez ten cały dzień. Trzymaj się.